Kurwa!
A drug
I co ci to było?
Noż ja pierdolę, pierdolę to kurwa mać! Masz pan papierosa?
No mam.
No to że daj pan daj, bo żem kurwa się wkurwił. Pieniędzy się tu kurwa nie da zarobić na tym, na tej wyspie kurwa. Trzeba wylat wylatywać. W Polsce miałem lepiej.
Pan z Polski?
No nie słyszysz pan? Powiem ci coś po polsku. Gabaryś ruski?
To chyba po rusku.
Nie wiem kurwa, podpity jestem.
a drug deal in progress. A drug deal in progress.
Panowie, dogadajmy się jakoś, nie mówię o łapówce, broń Boże kurwa, policjantom proponować łapówkę to jakby się pierdolnąć w łeb pistoletem. O nie.
A
Znaczy w sensie,
Ja?
possible stolen
kiedy pan przyleciał?
Wrocław, Dolnośląskie.
vehicle.
Przyleciałem dzisiaj.
Dzisiaj.
O nie. Czekaj, coś mi się pojebało.
A drug deal in progress.
W oczach mi się pojebało, wie pan. Takie życie kurwa, dla ślepego, nawet na okulary mnie nie stać.
Szósty zgłoś.
Jaki ślepy, minus dwa i pół.
Szósty zgłoś.
Panie.
A drug deal in progress.
Przyszedł do mnie, słuchaj pan, opowiem panu historię.
zero zero sto trzy.
Podchodzi do mnie chłop i mówi: mam kokainę czterdzieści gieta, chcesz?
Małpa tak jeden.
Ja mówię, no dobra. No to wziąłem. No i wiadomo, wszystko sprzedałem, żeby chociaż zarobić na chleb, bo mnie okradli dzisiaj z telefonu, z pieniędzy, ze wszystkiego.
A possible stolen vehicle.
Ach, idź pan. Takie trudne życie w tej waszej Ameryce. Puszcza mnie pan?
I się tak nie denerwuj. Tak.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
A drug deal in progress.
Dobra panowie, to który pierwszy do gały? Nie no, żartuję. Czekaj.
A possible stolen vehicle.
O, czekaj. Dobra, poszło. O. To, że się urodziłem w Polsce i jestem czarny, to nie oznacza, że gorszy.
A drug deal in progress. A drug deal in progress.
Matka czarna, ojciec biały. No, matkę przywieźli. Ona była chyba tam, nie wiem, zakładnikiem za pieniądze czy czymś, kurwa.
A drug deal in progress.
Stary ją kupił na bazarze chyba za piętnaście złotych i tak się zakochali, nie?
A possible stolen vehicle.
Prosta zasada miłości, jeżeli chodzi o to.
A gdzie pan ten, gdzie pan pracuje teraz?
A ja? Czekaj pan, założę koszulę, bo tak kurwa pizga. No, dzisiaj spotkałem dwóch policjantów, to powiedzieli, że pierdolą tą robotę, mogli iść kurwa na taksówkarzy. Tak mi powiedzieli.
A jak się nazywali?
Nie pamiętam? To pan nie narzeka, pan nie narzeka.
Całkiem okej.
W domu piwko otwiera. Pierdolę kurwa! Idę kurwa na taksówkarza jutro.
A possible stolen a
Panie.
Sam pan widzi polskie nazwisko, polskie imię.
possible stolen vehicle.
Tak, Dawid Baran. Baran, bo baran.
<laughs> Podobno.
A w Smole? O kurwa.
W Smole. <laughs>
No to widać, że...
A drug deal in progress.
Ja idź ty. <laughs> A kolega jak ma na nazwisko?
Ja żadne interesujące.
Lowry.
Ja jakiegoś Kutasiewicza dzisiaj widziałem. Ja mówię, ej Kutas, chodź tu, wódkę mam. Na pomarańczach robiliśmy.
User entered your channel.
Jak fajnie się tam robi, czy nie?
sto jeden do zero dwa.
A idź pan w chuj.
zero dwa zgłaszam.
Yy, proszony na komendę Łenut, yy, oczekuje Christopher Jarzyna na zatrudnienie przez zero dwa.
A znają panowie legal... Właśnie, co z tymi taksówkarzami? Przyjmują, nie przyjmują?
No aktualnie jeszcze nie, no nie wiadomo co z nimi.
dziesięć trzy prowadzę czynności służbowe.
O kurwa, ty panie, bo ja zaraz
Przyjął. To w
dziesięć minut.
trupa żem pierdolnę, pić mi się chce.
najbliższym czasie wolny, proszę się udać.
dziesięć piętnaście minut. E T A.
Przyjął.
Macie wody?
Przecież przed chwilą pan, no przecież przed chwilą pan wódkę wychlał, no to
S O S do radia.
User
co pan teraz?
No kurwa, wódka rozwa...
disconnected from your channel.
ten... Yy... Po co się tą wódką, kurwa, dawaj pan, że wodę, bo zaraz pierdolnę trupa. W szpitalu to już mnie znają, kurwa. O, to znowu ten baran, co pierdolnął trupa. Się napiję, kurde, za wasze zdrowie wody. A dzisiaj mi jeszcze auto ukradli, a idź pan. Słuchaj pan tego, powiem panu historię, bo jak tak tu już siedzimy, to można pogadać. Eee, nie, ee, byłem ten na garażu i jebał mi się trupa od wody, nie?
No.
No i yy, ten, przyjeżdża jakiś chłop, ja mówię, weź mi pomóż, a on takie, nie, i zabrał moje auto i pojechał. Ja mówię, no kurwa mać, i chuj po aucie.
Sami złodzieje.
Kradną. Jeden, jeden do, do mojego kolegi podszedł i powiedział, dawaj koka albo cię zastrzela, on spierdala i uciekł. No, dosłownie uciekł, kurwa. Albo jakiś chłop do mnie podchodzi i mówi, I have marihuana, ja mówię, I have coca. No to kurwa mamy problem. No takie rzeczy się tu dzieją, nie? A to było przed chwilą gdzieś tam poszedł, debil jeden. No a jakiś koleś czarny przyszedł, zamaskowany, mówi, chcesz kokę? A ja mówię, no pieniędzy nie mam, przydadzą się. A on, no to trzymaj i dał mi czterdzieści gieta. No nie wiem, no ten pierdolony menel zadzwonił na policję. Jak byłem dzisiaj ten, na Luna Parku, czy to chuj wie jak to się nazywa, to tam ten, chyba z czterech chłopa zadzwoniło na policję. A ja wyjebane i tak i tak tu nie jeżdżą. No bo nie jeżdżą, no bądźmy szczerzy, kurwa. Godzinę tam siedziałem.
Zapiszę sobie. <laughs>
A proszę zapisywać, mnie już pan tam nie znajdzie, to znaczy co?
To gdzie teraz? Na plaży?
Plaża chujowo, tam nie ma ludzi.
Oj, zdziwiłby się pan.
No ta? No, dzięki za info. <laughs>
Dobrze.
No to panowie, pakować mnie i jedziemy na komisariat. <laughs> Dzień dobry pro- panu policjantom.
sto trzydzieści dwa, status trzeci. Dobranoc.
User disconnected from your channel.
O Jezu, jak tam śmierdziało, dobrze, że wyleci.
Co się dzieje, Iwan?
Dzień dobry panom. Ale to jest szef?
Tak.
Dzień dobry, panie szefie. Eee, nazywam się... <clears throat> Chwila, kurwa, ale się podjarałem. Aż się czerwony zrobiłem. Że ja poznałem szefa policji. Dzień dobry.
Witam.
A bardziej dobry wieczór, no bo kurwa noc, nie?
No, to by się zgadzało.
No, ee, przyjmujecie do policji?
Prowadzimy. W... Nie, w tym momencie chyba rekrutacja jest zamknięta, ale niedługo otworzymy.
Kurde belemole, bo wie pan, yy, panowie koledzy mnie spotkali na ulicy, jak siedziałem pod sklepem.
Cześć.
Powiedzieli, że może przyjmą. Bo tu fajna praca, słyszałem, miła, mi, mili ludzie, nie biją czarnych.
Absolutnie.
No. Yy, nie ma tu żadnych alkoholików, nic.
O,
Tu bardzo mili ludzie. Ja już pracowałem w policji, ale polskiej.
No jak nie, Tiger?
polskiej?
No.
Pan z Europy jest?
Normalnie, ja Polak, proszę, oto wizytówka. O.
Dawid Baran. A ile ma pan lat?
A którego roku się pan urodził?
Słucham? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty.
A jak pan zdobył obywatelstwo amerykańskie?
Słucham?
Jak pan zdobył obywatelstwo amerykańskie?
No, chciałbym mieć, ale chyba jeszcze nie dostanę.
To ciężko nam pana przyjąć, jeżeli pan jest obywatelem Ameryki.
Nie, ale posiadam, no proszę, oto mój dowód, o.
Czyli pan posiada, czy chciałby posiadać?
No posiadam. O.
A jak pan je zdobył?
Wytrzeźwiałem już, no jest git.
Jak pan je zdobył?
Słucham?
Jak pan zdobył obywatelstwo amerykańskie?
No co, pracowałem jako kurier przez trzy miesiące i zostało mi to wydane, jeżeli składałem apelację.
Trzy miesiące i obywatelstwo zostało panu wydane?
No.
A rodzice byli pochodzenia?
Ojciec polski, matka afrykański.
A.
Coś mi się wydaje, że tutaj trzy miesiące to może być za krótko na amerykańskie obywatelstwo, wie pan?
Nie wiem, dostałem w urzędzie normalnie.
A to na to...
Bardzo miła pani, poznałem ją. No już nie jesteśmy ze sobą.
A jak się pani nazywała?
Nie pamiętam, nie pamiętam.
Aha, czyli rozumiem, że pan był w związku i dostał... O, no to ładne przekręty.
Yy, to powiem panu tak, jak pan chce położyć do departamentu, to może pan złożyć takie podanie.
A gdzie się składa takie podanie, proszę pana?
Musi pan iść do urzędu, pobrać papiery zbędne.
O Jezus Maria, ile to będzie papierkowej roboty. Auto mi ukradli, no to na piechtę będę musiał biegać.
Ja coś mam dla pana, pan poczeka.
O.
Ja rower.